Cześć, witam Was w pilotażowym odcinku naszego nowego cyklu podsumowującego ostatni miesiąc w branży gier. Dziś przypominamy najważniejsze wydarzenia maja. Co nas czeka w tym odcinku? Przypomnimy nocną premierę Diablo 3, ale powiemy też o problemach, które dopadły tę grę zaraz po premierze. Rzucimy okiem na zbliżające się wielkimi krokami targi E3. Jakie gry zostaną zapowiedziane w trakcie najważniejszego święta dla graczy? Przyjrzymy się prawdziwej pladze ostatnich tygodni, licznym opóźnieniom gier. Na co będziemy czekać dłużej i właściwie dlaczego. Premiera Diablo 3 była w maju wydarzeniem numer 1. Oczekiwana od 12 lat gra w końcu ujrzała światło dzienne, a jej prezentacja wywołała prawdziwy szał. W ciągu pierwszej doby rozeszło się 3,5 miliona kopii, a po tygodniu wynik ten dobił do 7,5 miliona. Ogólnoświatowa gorączka udzieliła się też Polakom, którzy aż w 22 miastach oczekiwali na nocną premierę gry.
W warszawskich Złotych Tarasach działy się dantejskie sceny, a tłumy zaskoczyły wszystkich z organizatorami włącznie. Jak się jednak później okazało, zapał fanów nie był bezcelowy. Już następnego ranka w sklepach brakowało zwykłej wersji Diablo 3, nie mówiąc o edycji kolekcjonerskiej, która jest obecnie prawdziwym białym krukiem. W połowie maja z półek sklepowych zniknął cały nakład Diablo 3, a premiera przebiła wszystko, co dotąd widzieliśmy w naszym kraju, z popularnością Wiedźmina 2 włącznie. Ci, którzy nie zdążyli kupić Diablo 3 w dniu premiery, muszą zadowolić się cyfrową dystrybucją z platformy sieciowej Blizzarda albo czekać na dostawy polskiego dystrybutora. Jak udało nam się dowiedzieć, te są kwestią kilku tygodni, więc w połowie czerwca sytuacja powinna wrócić do normy. Oby wraz z ustabilizowaniem się sytuacji z dostępnością Diablo 3 opadły towarzyszące temu wydarzeniu negatywne emocje. W Poznaniu złapano nożownika, który podobno po sesji w Diablo 3 chciał, tu cytat, iść i zabijać ludzi. Nie napawa też optymizmem przypadek pewnego zachodniego gracza, który po 3 dobach spędzonych przy grze Blizzarda umarł przed komputerem. Są to jednak ekstremalne przypadki chętnie wyłapywane przez mainstreamowe, szukające sensacji media. Nas znacznie bardziej interesuje sama gra i towarzyszące jej problemy. Niedziałające w dniu premiery serwery, uciążliwy DRM i wzmagająca się liczba kradzieży wirtualnych dóbr może do nowego Diablo zniechęcić. Blizzard robi jednak wszystko, aby temu zapobiec, a w całym tym zamieszaniu nie można zapominać, że mamy do czynienia z naprawdę świetną grą. Może nie tak przełomową jak poprzednie części, ale w gatunku hack and slash w RPGowej otoczce nie ma sobie równych, co potwierdza nasza recenzja i ocena końcowa mocne 8.
Komputerowym graczom maj upłynął pod znakiem Diablo. Konsolowcy zagrywali się natomiast w Max Payne 3. Gra sprostała oczekiwaniom i dostarczyła najwyższej jakości gameplay. Nie mamy wątpliwości, że gra będzie mocnym pretendentem do miana najlepszej gry roku. Nowy Max jest też pierwszą grą Rockstar, która doczeka się na konsolach polonizacji. Cenega obiecała patcha z polskimi napisami. Opóźniona względem konsolowej, pecetowa wersja od początku będzie spolonizowana.
Max Payne 3 doczeka się aż 7 DLC. W maju zapowiedziano też pierwsze rozszerzenie do Skyrim oraz kolejne misje do Saints Row, The Third i Batman Arkham City. Najpopularniejsze gry zeszłego roku są więc ciągle wspierane, a wzorem do naśladowania jest tu polityka Valve.
Twórcy udostępnili za darmo edytor poziomów do Portala 2. Od teraz każdy komputerowy gracz może stworzyć swój własny level, umieścić w nim najbardziej rozpoznawalne elementy i pułapki, a potem podzielić się z nim ze światem za pomocą Steamworks. DLC działa tylko na komputerach, konsolowi gracze zostali potraktowani po macoszemu. Mimo wszystko dodatek cieszy się ogromną popularnością, a gracze w niecały tydzień stworzyli 35 tysięcy poziomów, które zostały pobrane 1,3 miliona razy.
W maju ujawniono kilka nowych gier. Świat dowiedział się o istnieniu m.in. Elder Scrolls Online, Company of Heroes 2, Call of Duty Black Ops 2 oraz The Unfinished Swan. Jak widać, nie wszyscy wydawcy czekają ze swoimi rewelacjami na E3.
Fabuła Elder Scrolls Online została osadzona 1000 lat przed Skyrim. Wrócimy na znane z serii tereny, ale nie spotkamy wszystkich starych przeciwników. Zabraknie na przykład znaku rozpoznawczego najnowszej The Elder Scrolls – smoków. Produkcja działa na silniku graficznym Hero Engine i ukaże się w przyszłym roku na PC-tach i Macach. Drugą dużą zapowiedzią maja jest Company of Heroes 2. Popularny, słynący ze szczegółowego przedstawienia pola bitwy i ogromu opcji i taktyk RTS, wróci w odświeżonej i zaśnieżonej formie. Tym razem przeniesiemy się na front wschodni, a twórcy bardziej stawiają na odzwierciedlenie klimatu wojny i tragedii pojedynczych żołnierzy niż przedstawieniu całokształtu drugowojennych wydarzeń, kontekstów i polityki. Miłośnicy historii mogą być zawiedzeni, co nie zmienia faktu, że szykuje się ciekawa produkcja.
Aside from the fact that I'm still alive, none of this surprises me.
W tym roku zagramy natomiast w nowe Call of Duty. Zgodnie z przewidywaniami dostaniemy sequel Black Ops, jednak zaskoczenie pojawia się w kwestii osadzenia historii. Ta ma bowiem dosyć mocno wybiegać w przyszłość, zbliżając się do realiów zaprezentowanych w ostatniej odsłonie Recona. Czy to oznacza koniec zimnowojennych klimatów? Niekoniecznie. Seria słynie z dynamicznego przenoszenia akcji, a skok o kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt lat w przyszłość w ramach jednej opowieści nie powinien nikogo specjalnie dziwić. Pozostałe elementy Black Ops 2 już tak nie zaskakują, a gra będzie utrzymana w znanej od lat konwencji dynamicznej, korytarzowej strzelaniny FPP.
And the things they built to keep us safe are turned against us. And that's when they figured it out. They'll always need men like us. Those who are willing to do.
Z mniejszych produkcji na pierwszy plan wybija się zapowiedź The Unfinished Swan. Zmierzająca na PlayStation Store gra wygląda intrygująco. Dlaczego? Zobaczcie sami.
Wcielimy się w chłopca o imieniu Monroe, który podążając za łabędziem wkroczył przez obraz do tajemniczego, nieskończonego świata. Chlapiąc farbą na białe tło będziemy tworzyć elementy otoczenia, co jest oryginalnym i według twórców nie jedynym świeżym pomysłem. Spore zainteresowanie towarzyszące majowej premierze Datury czy sukces podróży pokazują, że na tego typu produkcje jest zapotrzebowanie. Podróż była w 2012 roku bezkonkurencyjna i wyprzedziła na PlayStation Store całą konkurencję. The Unfinished Swan ma szansę powtórzyć ten sukces.
To tylko kilka z ujawnionych w ciągu ostatnich dni nowości. Reszta zostanie zaprezentowana dopiero podczas zbliżających się targów E3. Sony obiecuje coś dużego. Prawdopodobnie chodzi o nową grę Quantic Dream i słynne demo Kara. Microsoft, Nintendo, Electronic Arts i Ubisoft również nie pozostają bierne.
Można się też spodziewać silnego line-upu ze strony Square Enix, Namco, Capcomu, Take-Two czy Bethesdy, chociaż firmy te nie planują odrębnych konferencji, ograniczając się do prezentacji na targowych halach. Zespół Gamezilla będzie oczywiście na targach obecny. Spodziewajcie się więc gorących zapowiedzi i licznych wideorelacji.
Maj to nie tylko pełne napięcia oczekiwanie na E3, ale też szereg opóźnień. Pierwszy ze stawki jest 2K Games z nowym BioShockiem. Spóźni się też Lara Croft, ekranizacja South Parku, a nawet polskie Enemy Front.
BioShock Infinite pojawi się dopiero w przyszłym roku, a obsuwa jest podobno spowodowana chęcią dodania trybu multiplayer. Ta informacja jest ciekawa, bo po dwójce sam Ken Levine odcinał się od pomysłu umieszczenia w trzeciej części trybu sieciowego. Nie można też zapominać o złożonej rok temu obietnicy wsparcia dla PlayStation Move. Niewykluczone, że to właśnie chęć dopracowania tego elementu wpłynęła na decyzję twórców. Jaki by jednak nie był powód tego ruchu, w BioShocka pogramy dopiero w 2013 roku, podobnie zresztą jak w nowego Tomb Raidera. Lara Croft spóźni się co najmniej pół roku, na początku wakacji zamiast gry dostaniemy więc kolejny trailer. Przesunięcie premiery dopadło też South Park The Stick of Truth oraz rodzime Enemy Front.
Take a powder.
Powód opóźnienia tej ostatniej gry jest typowy. Chęć dopracowania produktu, chociaż City Interactive nie ukrywa, że na datę premiery Enemy Front wpłynęła też produkcja Sniper Ghost Warrior 2, a dokładniej rzecz biorąc dedykowanych jej dodatków. Pracujący dotychczas wraz ze Stuartem Blackiem ludzie są potrzebni do stworzenia DLC do planowanego na sierpień Snipera. Perspektywa pogrania w Enemy Front oddala się, a szkoda. Po przeprowadzce Call of Duty, Battlefielda i Medal of Honor do współczesności brak porządnych drugowojennych strzelanin.
Informacją o opóźnieniach kończymy podsumowanie maja. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak podoba Wam się ta formuła przypomnienia najważniejszych informacji miesiąca. Do zobaczenia, mam nadzieję, pod koniec czerwca.